Cześć, z tej strony Gosia.
I Miłosz.
Witamy Was serdecznie w kolejnym... Widać Cię, jak tak przychodzisz nagi. No, no. Stój tam, gdzie stoisz. Cześć, z tej strony Gosia.
I Miłosz.
Witamy Was serdecznie w kolejnym vlogu u nas na kanale. Już witamy się z Wami we wrześniu, czyli jest naprawdę jesiennie. I na dworze też tak jest. Wczoraj padał deszcz, były ulewy. Teraz jest tak, wiecie, już ciemno, pochmurno. Niestety zaczął się ten dla mnie najgorszy okres w roku. Chyba naj, najbardziej ze wszystkich pór roku nie lubię jesieni, bo wtedy jest, wiecie, tak zimno, mokro, jest tak nieprzyjemnie. Już chyba wolę zimę, gdy spadnie śnieg, wtedy nie ma tej takiej wilgoci w powietrzu. No ale cóż, trzeba z tym żyć. A my dzisiaj witamy się z Wami z rana, ponieważ szykujemy się do pracy. Miłosza nie ma, ponieważ się ubiera, ja się już wyszykowałam, a po pracy zamierzam ogarnąć rośliny u Miłosza w pokoju, więc to będę Wam dzisiaj pokazywać. No i oczywiście też będą inne domowe rzeczy w dzisiejszym filmie. A Was już na wstępie zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Będzie nam bardzo miło, jeśli wesprzecie nas subem, ponieważ wracamy do tych dwóch filmów w tygodniu. Czwartki i niedzielę musi tak zostać, ponieważ inaczej się rozleniwiam. A tak jak jest czwartek i niedziela, no to trzymamy te dwa filmy.
Gosia poszalała dzisiaj.
To jest fantazja Miłosza. Ostatnio mi mówił, że ma taką zachciankę na kiełbasę z grilla, a przez to, że mieszkamy teraz w bloku i nie ma opcji grillowania takiego tradycyjnego, więc zrobiliśmy kiełbasę w takim opiekaczu do tostów, bo tam mieliśmy taką nakładkę grillową, to później Wam pokażę, jak zjemy. No i zrobiliśmy sobie właśnie na obiad dzisiaj po pracy takie grillowane kiełbaski i do tego pomidorek, ogórek kiszony i musztarda. I będziemy testować, czy one są tak dobre jak z grilla. Co, Miłoszu? Myślisz, że to zaspokoi Twoje fantazje na kiełbasę z grilla?
No, wiesz, zawsze ten troszkę przywęglony smak.
No trochę tak specjalnie je trochę mocniej podpiekłam, żeby <laughs> właśnie była taka symulacja grilla. Mam nadzieję, że będzie smaczne. Przetestujemy z musztardą najpierw, tak jak to jest na prawdziwym grillu.
To nie to samo.
Nie to samo, ale znacznie lepsza niż taka kiełbasa z wody.
A to do wiadomka.
No, więc polecam. Miłosz jest zachwycony tą kiełbaską. Już Wam pokazuję, jak ją robiliśmy.
No i właśnie w tym opiekaczu naszym, co my robimy sobie w nim tosty, mamy do niego takie różne nakładki i też jest taka o nakładka grillowa. I ja po prostu tutaj zamykałam te kiełbaski i po każdej kiełbasce przecierałam ten tłuszcz i wodę, która się zbierała, żeby one nie były takie tłuste i obślizgłe. I naprawdę fajnie się zrobiły. Będziemy powtarzać.
Tak, pakuję zmywarkę, bo to już czas.
No, już czas ją włączyć.
Tak.
O, i tutaj widzicie, są te inne nakładki. Tutaj jest ta do tostów i jeszcze mamy do gofrów, ale do gofrów to mamy osobną gofrownicę.
Bo jest większej mocy.
Tak, ale powiem wam, że i tak jest średnia.
A nie, bo mamy też inny kształt, bo mamy te gofry w serduszka, a to moglibyśmy sobie zrobić takie kwadratowe.
Serduszka, no. Tak, ale powiem wam, że i tak średnia jest ta gofrownica, chyba tylko takie chrupiące gofry robią te gofrownice takie droższe i te przemysłowe.
Będziecie kiedyś kupowali opiekacz, to tylko z wymiennymi nakładkami, bo można właśnie, to jest higieniczne.
Bo to jest umyć. A takie, co tam wiecie, zapiekacie te tosty, nie wyjmujecie tych nakładek, tam jest ser, wszystko. Mi się to zawsze wydawało obrzydliwe.
Syf.
No, ale wiecie, co jeszcze jest fajny patent? Jak macie taki opiekacz, to dawać sobie w środek papier do pieczenia i jeszcze w tym opiekać. Wtedy możecie rzadziej to czyścić, ale też jest to higieniczne. No ale mówię, takiego bez wymiennych nakładek to ja bym nie kupiła. Jesteśmy u Miłosza w pokoju, już odczuwa niepokój. Czemu się tutaj kręcę i co będę robić?
Badyle w końcu obetniemy.
Nie, zostaw tą monsterę. Tutaj chciałam wam pokazać, jak monstera pięknie rośnie.
No takie długie badyle już zaraz będą mi w plecy drapać.
No, pewnie w przyszłym roku będę ją dopiero odmładzać, bo na razie mi jest szkoda. Ale muszę się zająć właśnie roślinami tutaj na tym kwietniku.
Tak mi kusi, jak nie patrzę, żeby w nocy zrobić ciech.
Zostaw ją. Będziemy się pozbywać tutaj tych trzech roślin. Tutaj są trzy monstery. No i po prostu je sobie potnę na sadzonki i będziemy robić rośliny od nowa. Zabieram się za cięcie i powiem Wam, ostatnio też jest dużo mniej treści roślinnych u nas na kanale. Z powodu takiego, że jakoś tak miałam kryzys rośliny. Ostatnio rośliny przestały mi sprawiać taką radość jak kiedyś. W sumie to trwało od roku ponad. Nie wiem, czy to wynikało z przemęczenia, czy może miałam już taki y, przesyt tych roślin. Tylko tak wiecie, no, mam dużo roślin, bo mam, ale też zbytnio nic nowego takiego y, mi nie przybyło. Też kiedyś miałam praktycznie, przeszłam przez wszystkie, <laughs> większość gatunków, prawie wszystko miałam. I tak już doszłam do wniosku, że nie potrzebuję mieć wszystkiego, a kiedyś to wiecie, u kogoś zobaczyłam roślinkę, od razu pożądałam tego gatunku. Też przeglądałam Instagrama, to też jak mi się jakaś roślina spodobała na zdjęciu, no to musiałam ją mieć. Teraz już tak nie mam.
Teraz jesteś już na swoim.
No teraz jakoś tak Mniej pożądam nowych roślin, a bardziej się skupiam na tym, co już mam.
Bo już nie ma miejsca.
Miejsce się zawsze znajdzie.
No tak, Gosia już mi planuje dodatkową półkę.
No ale ym, chyba mi się wydaje, że też tak y, trochę przeminęła ta y, moda na rośliny. Najwięcej było w pandemii właśnie z tymi roślinami.
Tak, bo wtedy ludzie odnajdywali w tym swoją nową pasję.
No więc też trochę to przeszło mi i taki przesyt miałam właśnie roślin i moim zdaniem teraz jest bardziej warto skupić się na tym, co się ma w swojej roślinnej kolekcji, pielęgnować te rośliny, właśnie odmładzać, przycinać, jakoś posadzić w fajnej osłonce, żeby rosły takie gęste, zdrowe, bo taka roślina zawsze się fajniej prezentuje niż jak mieć milion odmian, a mieć zaniedbane te rośliny albo tak sadzić po jednym badylku w doniczce.
To może znajdziecie okazję za siedem złotych w Biedronce.
No, chyba że się kupi coś okazyjnie. No ale mówię, już tak nie kupuję zbyt wiele roślin, rzadko mi się zdarzy, że coś nowego kupię. To jest chyba najszybciej rosnąca monstera i najbardziej odporna na wszystko, jaką możecie mieć. Ją tyle razy przesuszyłam, stała w ciemnym miejscu i tak odżyła i tak rośnie, więc to jest monstera dla opornych i też fajnie się sama zagęszcza.
Badyl długi.
Więc Wam polecam tą monsterę.
Gołe badyle.
No te rośliny pójdą do utylizacji. Ja też nikomu nie oddaję takich roślin już powycinanych, brzydkich, bo też nie mam zbytnio komu. Wszyscy w moim otoczeniu już są dostatecznie obdarowani roślinkami, a też no, nie ma sensu wysyłać takiej rośliny nikomu. A też mi się nie chce bawić w umawianie z ludźmi na jakichś grupach na Facebooku, że oddam roślinę czy coś, bo wiecie, się umówicie z kimś, a ta osoba nie przyjdzie, więc nie ma co moim zdaniem.
Mamy tutaj małą awarię. Tak, trzeba przeciąć kabelek, bo wrosła się w otoczenie.
No, tutaj Miłosz mi tak nie daje dojść, że już nawet nie mam kontroli nad tymi roślinami, jak rosną.
Oplątła.
Też nie wiem, czy nie zlikwiduję tego kwietnika z temu, bo jakoś tak mi tutaj niezbyt siedzi.
Wszędzie jest.
Co, Miłoszu, myślisz? Chcesz się go stąd pozbyć?
Nie zwracam na niego uwagi.
Na balkon bym go dała w przyszłym roku. Ja kiedyś tak bardzo pragnęłam mieć tą monsterę małpkę. I w sumie dalej mi się podoba, ale nigdy nie osiągnęłam takiej formy, jaką bym chciała mieć właśnie z tej monstery. Jakoś tak zawsze ją zapuszczałam i zaniedbywałam i teraz mam plan taki, że ona zawiśnie w jakiejś wiszącej doniczce w makramie przy oknie i tam powinna najfajniej rosnąć. I zrobię sobie sadzonkę z samych najładniejszych liści, a nie żeby mi puszczała takie łyse badyle.
Bo właśnie monstera małpka Addisoni wypuszcza takie łyse badyle, gdy ma za mało światła, bądź się nie ma po czym spinać. Ale tutaj w tym przypadku było to, że miała dość mało światła, bo ta monstera im ma więcej światła, tym będzie wypuszczała Wam większe liście. Też jeśli dacie jej podporę na przykład ze spagnum, to też wypuści takie duże, fajne liściory. No ale mi chyba bardziej zależy na niej w formie zwisającej.
Co tam u Pink Lady? Tak dawno, nie tak dawno nie patrzyliśmy na nią.
Pink Lady stoi u Ciebie na parapecie.
No właśnie.
No, możesz ją pokazać.
Ale Gosia zaniedbała, masakra, taki badyl.
Nie badyl, tylko ją ostatnio odmładzałam. I też by jej się przydał palik, żeby fajniej rosła. Muszę kupić nowy.
Jednego liścia ma trochę różowego i to tyle. Kiedyś miałaś taki ładny, różowy.
No i co? I umarła.
Wszystko spaliłaś. A tu jest mój okaz, sam go hoduję.
Sedum burrito.
Burrito.
Sam go nie podlewam.
Tak, przesuszam go regularnie. Ale światła mu nie zabieram akurat, bo jest po tej stronie, której nie zasłaniam.
Jest pod roletą.
Tak, a tu mam taką roletę. I ona tak zasłania, że burrito cały czas ma dostęp do światła, także jemu nie przeszkadzam.
Tyle wyszło mi sadzonek z tych monster. No i ja będę je ukorzeniać w wodzie, bo monstery są to bardzo witalne rośliny, więc nie powinno być z nimi problemu z ukorzenianiem. Jedyne co, to ta minima mi się kiedyś ciężko ukorzeniała, ale sądzę, że jeśli dam je w jasne miejsce, to nie powinno być problemu. No i cieszę się już na tą nową monsterę Addisoni. Byliśmy znowu na łące po wrotycz. Tutaj go suszę tym razem w takiej materiałowej torbie, bo u nas padało. To też rano Wam pokazywałam.
Musieliśmy iść dużo dalej, bo w tym miejscu, co ostatnio było, było takie niedogolone przy drzewach, jeszcze jakieś ostatki.
No.
To teraz równiutko wszystko.
Wszystko, wszystko tak ładnie ogolili wokół drzewek. Ja byłam już załamana, że,
Ta, załamana, krzyczałaś, wyzywałaś ich.
że, że nic nie znajdę <laughs> fajnego, ale poszliśmy dalej, tam gdzie grasują dziki i sarny. No i było, było trochę wrotyczu, nazbierałam torbę znowu.
Tylko musieliśmy uważać, bo tam było pole minowe po psach.
No i nazbierałam trochę wrotyczu, trochę sobie zostawię, trochę dam mamie, żeby też walczyła z wrednymi wciorami.
I uzupełniłaś bukiet.
No nie uzupełniłam bukiet, tylko się będziemy pozbywać właśnie tych kwiatków. Tutaj jeszcze te trawy sobie zostawię, bo je damy do nowej kompozycji, a te trawy się całkiem fajnie trzymają i powiem Wam, nigdy więcej już nie będę zrywała tej dzikiej marchwi, bo zobaczcie, jak to się sypie i to praktycznie się sypało już od początku, jak to zerwałam.
Mówiłem ci, że to jest zły pomysł.
No ale te trawy całkiem fajnie się trzymają
A ja ze wsi jestem, to się znam.
i je damy do naszej nowej kompozycji.
A mi się wydaje, że tam był barszcz Soskowski, jak to się mówi, Sosnkowskiego.
Sosnowskiego.
A Gosia, fajne, wzięłabym do domu.
To był koper, a nie barszcz Sosnowskiego, tak jak miłosz mówi.
<laughs> Tak, tak mi się wydaje, że to było trujące.
To, to był koper zwykły na łące rósł, to Miłosz się bał, tak samo bał się zrywać rumianek z łąki. Ja nie wiem.
Jak bał się, jak się bałem. Mówiłem, że możemy wziąć, a ty powiedziałeś, nie, daj spokój.
No. No bo był w polu minowym.
No właśnie, to się bałem pola minowego, a nie rumianku.
No. No, no. Mamy nowy bukiet z łąki. Tym razem zbierałam sam krwawnik. No bo ta dzika marchew, ja jednak nie zniosę tego, że to się tak sypie. I tutaj dam sobie jeszcze do boków tą trawę z poprzedniego bukietu.
To jest ten wazonik, który osobiście wybrałem.
No i moim zdaniem jest trochę za wąski i za wysoki. Będziemy...
Wszyscy, wszystkie były tej samej wysokości.
Nie, będziemy musieli kupić jeszcze jeden.
Nie. Gosia się kłóci, a chciała wziąć takie wiadro dosłownie.
I chyba po nie pójdę.
Nie mogę, no po co ci większy?
No,
Żebyś wszystko z pola zebrała?
no właśnie.
No i idealnie to wchodzi przecież.
Zobacz, jak ja muszę tu ściskać.
A gadasz. Patrzcie, jak idealnie pasuje.
I mamy nowy bukiecik na stół.
A Gosia chciała taki, co miał dwa razy szerszy ten otwór.
Tutaj jeszcze muszę... No i fajny był. Tak wygląda nasz nowy bukiecik. Będzie tutaj stał u nas na stole. Jeszcze muszę posprzątać. No i teraz tak mam taki zamiar zbierać właśnie takie naturalne dekoracje do mieszkania do nas na stół. Niedługo pójdziemy, Miłoszu, po jarzębinę i jakieś jesienne ozdoby. I też mam ochotę coś kupić z Pepco jesiennego.
Gdy nie.
No i te dynie mnie kuszą w Action po cztery złote.
Piżmowe.
No, możemy też właśnie kupić do ozdoby jakieś takie dynie jadalne i później przerobimy na zupę. No, to już Ci się podoba, co?
To jest plan.
No. Zrobimy sobie jeszcze aktualizacje balkonowe. Tutaj kwit mój hibiskus. Wrzucę Wam zdjęcie, jak ładnie kwit i będzie nadal mieć nowe kwiatki, bo tutaj ma pączki. I też fajnie zaczął się rozrastać. Tu też widać naprawdę, że on puszcza dość sporo nowych pędów po przycięciu, więc jestem bardzo zadowolona z tego zabiegu. No i też pokonałam mącznika na mojej róży po oprysku z wrotyczu i zaczyna kwitnąć. I tutaj niestety już oleander przekwit, ale za to mi wypuszcza nasionka, takie o dziwolągi mi powypuszczał i w tym chyba będą nasiona, więc śmiesznie, pierwszy raz będę miała nasiona z oleandra.
No i też tutaj kolejna roślina, która mi się już przestała podobać i się jej pozbyłam. Jest to Syngonium Mojito. Jakoś niezbyt fajnie u mnie rosło, praktycznie nie rosło. No i tutaj wyniosłam je na balkon, no i je wyrzucę, pozbędę się go. Więc widzicie, redukuję swoje roślinki. Jesteśmy u nas w sypialni. Moim zdaniem jest to kolejne nieurządzone pomieszczenie u nas w mieszkaniu, ponieważ tutaj nie ma nic innego oprócz mebli, w sumie takich podstawowych, bo mamy łóżko, szafę, krzesła i moje biurko, no i takie rośliny. Moim zdaniem jest tutaj mało roślin, a wydaje się tak właśnie, że one są ciasno ustawione, no bo nie ma na nie żadnego takiego zorganizowanego miejsca.
Cała goła ściana.
No właśnie, mamy całą gołą ścianę i pomysłem na tą ścianę jest taki, że tutaj kupimy taką długą półkę i ona będzie szła aż, myślę, dotąd.
Na pewno.
Tak, będzie szła aż dotąd i będą na niej stały różne rzeczy.
A przy tak długiej półce można ją bardzo krzywo zrobić.
Mamy poziomicę. Już mamy doświadczenie w wieszaniu półek, więc powinno się to udać.
Mm, super.
No i też bym chciała nad łóżkiem jakiś obraz albo dwa obrazy, by to fajnie wyglądało. No i musimy coś koniecznie zrobić tutaj, Miłoszu, pokaż z tym naszym kącikiem wstydu.
To nie jest kącik wstydu, to jest odpowiedzialne krzesło na ubrania.
Tak, krzesło wieszak. Też ostatnio było clean with me. To jak posprzątałam to krzesło, no to zgadnijcie, ile czasu nic na nim nie leżało. Aż leża- nie leżało na nim chyba nic przez dwie godziny, dopóki nie poszliśmy się kąpać i nie zdjęliśmy z siebie rzeczy, które jeszcze uznaliśmy, że są za czyste do prania, a za brudne do szafy.
Wiesz, że ja na tym krześle tylko jedne spodnie trzymam?
Ja wiem, że to większość moja, bo ja mam ten wstrętny nawyk tworzenia sterty ubrań na krześle, a wcześniej miałam taką pufę za łóżkiem i na tej pufie to już <laughs> tak się piętrzyło.
Ja w ogóle nie trzymałem tutaj poza szafą, ale jak Gosia już rozpoczęła taką tradycję, to myślę, dobra, te jedne spodnie to...
To, to się dołożyłeś, tak?
Tak, jedne spodnie dołożyłem.
No. Już mi te sadzonki, które pocięłam, trochę przeschły. No i ważne jest właśnie, jak wkładacie te rośliny do wody albo nawet do ziemi gdziekolwiek, pamiętać, którą stroną, bo ja kiedyś też Wam to już chyba opowiadałam, jak posadziłam roślinę na odwrót, do góry nogami i się dziwiłam, czemu nie rosną. Więc warto jest sobie zapamiętać albo ułożyć tą roślinę już tak, jak będziecie ją wkładać do wody albo do ziemi, żeby to było w odpowiednim kierunku, bo inaczej nic z tego nie będzie.
No i sądzę tak trzy tygodnie i powinna mieć już tutaj korzenie na tych monsterach i będę sobie je sadzić i muszę zamówić dobrą ziemię przepuszczalną, bo dobra ziemia do roślin to jest podstawa. I chyba zamówię tą gotową mieszankę z zielonego parapetu, bo oni chyba jednak mają najlepszą tą mieszankę gotową, którą można kupić. A jak nie, to będę robiła swoją mieszankę, bo moja mieszanka była równie dobra co ta z zielonego parapetu. Tylko wtedy będę musiała kupić swój keramzyt i perlit. Muszę zobaczyć, jak to cenowo będzie mi wyglądać, co mi się będzie bardziej opłacać. To tak też zrobię. I też bym chciała zamówić sobie trochę fajnych osłonek, może zielonego parapetu przy okazji tego bigosu, albo pójdziemy do Pepco. Jak będziemy szukać jesiennych ozdób do mieszkania, to może przy okazji coś tam fajnego wyhaczymy, bo chyba Pepco ma najfajniejsze osłonki i pod względem cenowym i wyglądowym. Jednak praca przy roślinach to daje dużo radości i naprawdę czuję się taka szczęśliwsza, chyba endorfinki się wyprodukowały, a Miłosz to aż zasnął z tych ciekawych rzeczy, które mówiłam o roślinach. Co, Miłoszu? Miłoszu!
Tak.
Tak, już.
Tak, ja zasypiam pracy.
No, on śpi tutaj na kanapie.
Cześć.
Tak, poszedł w kimono po pracy, a powiem wam, ja w poniedziałek tak zasnęłam i obudziłam się dopiero o której to, Miłoszu, było dwudziestej pierwszej.
Już ciemno było.
No już było ciemno, czułam taki stracony dzień. To było straszne, nie wiem, to chyba ta jesienna pogoda tak na mnie wpływa. Szklany stolik ma dużo minusów, między innymi takie, że bardzo widać na nim kurz i wszystkie odciski palców i ryski, ale też jest fajny do przechowywania i ukorzeniania roślin, bo zobaczcie, tutaj sobie ustawiłam jako dekorację te sadzonki monstery Monkey Mask, a pod spodem dałam do ukorzeniania tą drugą monsterę i monsterę minimę. No i też są fajnie doświetlone przez to, że jest tutaj szklany blat i też tutaj miałam zimą rośliny pod spodem po, poukładane właśnie pod tym blatem i też fajnie rosły. A tutaj jest śpiący Miłosz. Widać, jest mu naprawdę dobrze, słoneczko go grzeje.
Tak, jest mi dobrze.
No. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak jak mówiłam, filmy będą się pojawiały w czwartki i w niedzielę. Musimy do tego wrócić, bo to mnie tak trzyma jeszcze w ryzach w tym nagrywaniu w tygodniu, bo wiecie, ciężko jest coś nagrać po pracy.
Dzięki mnie dzisiaj jest odcinek, bo Gosia już powiedziała Zróbmy jutro. A ja mówię, ale jutro jest czwartek.
Tak, bo
A no.
to będzie w piątek, tak, tak już zaczęłam, więc filmy sztywno muszą być w czwartki i w niedzielę.
<laughs> Dokładnie.
No, mam nadzieję, że Wam się podobało, a oczywiście jeśli Wam się podobało, to zachęcam Was do lajkowania, komentowania i oczywiście do subskrypcji naszego kanału, żeby nie przegapić tych kolejnych odcinków, które mam nadzieję będą się pojawiać regularnie.
U mnie na pewno nie.
No, bo Miłosz codziennie coś wrzuca do siebie, jest codzienny live. Może ja się kiedyś odważę na live'a, zobaczymy.
Tak, go się namawiam, żeby wam porozmawiała na live, ale to będzie wielka przygoda.
No, więc takie są plany. To do następnego. Pa!
Trzymajcie się.